Witajcie w obłędnym cyfrowym cyrku! Tu wasz gospodarz, mówcie mi Caine. Za moment ujrzycie najbardziej niezwykłe, szokujące, mózglasujące występy, które się wam nawet nie śniły. Nieprawdaż, Bąbel?
Dokładnie tak, Caine. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co przygotowałeś tym razem.
Nie traćmy ani sekundy dłużej i przejdźmy od razu do show.
Gangle i Zooble i Kinger też. Ragatha, Jax oraz Kaufmo. Codziennie, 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 codziennie nowy plan. Księżyc jest, słońce też, jaki to ma sens.
Ja... Gdzie... Gdzie jestem? A.
Hej, to jest kolejny N P C czy jakiś nowy frajer? Bo jeśli to nowa postać, to trzeba będzie przerobić całe intro.
No chyba żartujesz.
Ojej, wygląda na to, że mamy tu nowego gościa.
Jak ja mam zdjąć ten głupi headset?
Po prostu próbuj dalej. Nam to pomogło.
Co się tu dzieje? To coś na mojej głowie przeniosło mnie tu. Kim wy jesteście? Jak ja mam to niby zdjąć? Gdzie jestem?
Nie denerwuj się tak. Wszystko będzie dobrze, moja droga. Wiemy, jak to jest. Musisz się tylko wziąć w ga...
Ja pier... Co się dzieje? Co?
Hola, hola, misiaczku. W tej każdej formie wulgaryzmów mówimy nie. Obłędny cyfrowy cyrk to cudowne miejsce dla wszystkich w każdym wieku. Ty, przybyszu, znalazłeś się w niebywałej krainie cudów, gdzie wszystko jest możliwe. O, oprócz przekleństw.
Kurwa, a, k***a, p***a, chuj, p***le, s***, jebany, dzi***a, sz**a, k***a. O mój Boże! Jak ja mam... no tego... Wyjść?
No, obiecaj, że się nie przestraszysz, ale no, my nie do końca...
Nie da rady.
Co?
Zamknij się, Jax. Ale tak, ma rację. Witaj w swoim nowym domu. I w swoim nowym ciele.
No, nowy dom? W jakim sensie?
Hej, przestańcie.
Tkwimy tu już od lat, a Kinger tam. Pewnie nawet jeszcze dłużej.
Czy ktoś coś powiedział o kolekcji owadów?
Dlatego ma fioła. <laughs>
Okej, teraz czaję, to tylko sen. I zaraz się po prostu obudzę, co nie?
Jak tam sobie chcesz, młoda?
Zniszczyli moją maskę komediową.
Hej, Caine, przydałaby się jakaś przygoda dla nowej, co nie?
Chciałbym wpierw, by nasz nowy członek dowiedział się gdzie, co i jak. No to wio. Tutaj mamy namiot! To tam znajdują się wasze pokoje, jak i wszelakie formy aktywności. Te aktywności mogą zawierać kulki, minigolfa i nie tylko. A tutaj jest podwórze! Zanurz się w cyfrowym jeziorze lub rozerwij się w cyfrowym wesołym miasteczku. Nocą, dniem, nieważne gdzie. Wybór jest twój, tu nie jest tak źle.
To, to wszystko?
Jasne, że nie. Oto jest pustka. Nie za często tu przychodzimy. Nawet ja nie wiem, co tam jest. Lepiej jest tu, gdzie zawsze mogę użyć moich setek wszystko widzących oczu. Witaj, Caine, kocham cię. A, podajmy, nim pokażę swą ciemną stronę.
E, hej, co tam?
Ło, ty łobuziaro, ty!
Zajmę się tym, szefie.
Co jest z tobą nie tak?
Czekaj, czekaj, czy tam przypadkiem nie było drzwi? Może to wyjście?
Że co niby? Gdyby było tam jakieś, już na pewno dawno byśmy wyszli.
Ta, o czym ty w ogóle gadasz?
Zapewniam cię, że nie ma magicznego wyjścia. Prawdopodobnie cierpisz na cyfrowe halucynacje, które podświadomie sama generujesz.
A, ale przysięgam, że...
Cyfrowe halucynacje! No ale już może zmieńmy temat. Jak cię zwą?
Że imię? Nazywam się... E, e, a! Nie! Czemu nie pamiętam swojego imienia?
Nikt nie pamięta swojego imienia sprzed życia w cyfrowym cyrku. Rzecz, z którą wam zbyt nie pomogę, to wasze umysły. Więc jedyne, co mogę zrobić, to dać wam nowe imię.
E, moje imię?
Nie zawracaj sobie tym główki. Możesz dostać nowe, dowolne imię. Nie informuję, że wybrane przez ciebie imię nie może naruszyć umowy licencyjnej użytkownika cyfrowego cyrku, stanowiącej, że twoja nazwa nie może zawierać treści kontrowersyjnych. Kontrowersyjne treści obejmują pornografię, obscenizm, zniesławienie, oszczerstwo, belgi brutalne lub niezgodne z prawem treści i wulgaryzmy. Co ty na to?
E, wszystko jedno, wybierz cokolwiek.
Mówisz masz. Co myślisz o X D D C C?
Myślę...
Właśnie, okropne, no to jeszcze raz. Co powiesz na Pomni?
Spoko, chyba muszę...
Świetny pomysł, Jax. Nic tak nie polepszy dnia jak nowa przygoda dla Pomni.
Powiedziałem to jakieś pięć minut temu.
Ty! Lubisz ze przygody? Tajemnice, akcje, grozę, śmierć, ból, cierpienie, ogonie, śmierć. Może torta?
Ty pasożycie!
Ja nie...
Skoro jesteś nowa, nasza przygoda będzie ciut bardziej przyziemna, żebyś mogła się do nich przyzwyczaić.
Co? Boże, nie! Nie chcę kolejnej durnej przygody!
Nie martw się, Zooble. Będzie tak bardzo niewinna, że możesz w niej spokojnie nie uczestniczyć. Dzisiejsza przygoda to... Złap wszystkie gloinki! Tak jest! Calutki cyrk będzie wypełniony gloinkami, a wy będziecie je łapać.
Ale czym one są?
Dobre pytanie, Bąbel. To małe...
I co one robią? I jak one...
To... Gloinki to małe złośliwe cośki, które kradną wszystko, co popadnie. Dlaczego te małe różnokształtne placki to robią? I jak je zatrzymać? Tego musicie dowiedzieć się sami. Powodzenia i miłej zabawy, moje gwiazdy!
I o co w tym wszystkim chodzi?
A to po prostu taka mała aktywność. Przynajmniej jest co porobić, bo wiesz, można tu popaść w obłęd.
Ech, mów za siebie. Jeśli ktoś będzie mnie potrzebował, to niech spierda. O, o nie! O Boże, nie! Niech ktoś mi pomoże!
O nie, zabili Zooble. No nieważne, chcecie coś zjeść?
Ej, czekaj, może odwiedzimy Kaufmo. Zapewne chciałby poznać Pomni.
Moja niezniszczalna forteca!
Chcesz może pójść z nami, odwiedzić Kaufmo?
Nie, nie za bardzo. Myślę, że Kaufmo oszalał. Kiedy ostatnio z nim rozmawiałem, cały czas coś mówił o jakimś wyjściu. Trochę jak ty, Pomni. Może też oszalałaś.
Ale chwila, czy to nie znaczyłoby, że wyjście naprawdę istnieje?
Może też oznaczać, że popadasz w obłęd.
A co z Zooble?
Uważam, że chciałabym go zapytać. Yy, jeśli to istnieje, w co wątpię, bo to jest sen.
Heh, ona ciągle myśli, że to sen.
A dlaczego tak na mnie patrzysz?
Nie bierz tego do siebie. Po prostu lubię oglądać, jak ludzie się ośmieszają. Okej, powoli zaczynam mieć ich dość. Ty, ja i Pomni pójdziemy sprawdzić, co z Kaufmo. A Beksalala i Pionek pójdą ogarnąć sytuację z Zooble.
A czy naprawdę myślisz, że oni załatwią sprawę?
Pewnie, że tak. To nasze dwie najbardziej stabilne psychiczne i odpowiedzialne postacie. Chodźcie, podręczymy trochę klauna.
Znowu zniszczyli moją maskę komedii!
A! Kęgo, przestraszyłaś mnie.
Więc tutaj właśnie mieszkamy, lub no, przynajmniej tu śpimy. Nawet jeśli nie potrzebujemy snu, czasem miło po prostu odpocząć od wszystkiego i znaleźć sobie rutynę, wiesz? Na stówę masz już tu... O, patrz, jest i twój.
Ja wciąż nie rozumiem. Yy, a te całe przygody, po, po co one w ogóle są? Dlaczego nie można po, po prostu wyjść?
Wiesz, już próbowaliśmy na samym początku, <laughs> ale po czasie uświadamiasz sobie, że nie dasz rady wyjść, a stałe ganianie za nieokiełznanym celem wpędza cię w nieco obłęd. <laughs> A w końcu zastanawiasz się, po co to wszystko jest i kompletnie tracisz swoje ja i czemu w ogóle żyjesz. A kiedy przekraczasz pewien punkt, może stać się coś bardzo przerażającego. No ale to coś, co dzisiaj pominiemy. Co jak co, przygody dają nam coś do roboty, trzymając nasze myśli w kupie.
Dzięki Bogu, że to tylko sen. Co nie, Pomni?
Gdzie my jesteśmy? Co tu robimy?
Teraz dzwonimy po przyjaciela. Hmm, może nie ma go w domu? Oby był cały.
Spokojnie, laleczko. Mam klucz do jego pokoju.
Co, jak, czym, gdzie? Nie, nie, nie powinieneś mieć czyichś kluczy.
E, tam mam klucze do każdego pokoju. I jakoś nikt nie narzekał. Jakby co, zostawiłem mały prezencik w twoim pokoju, więc daj znać, jeśli go znajdziesz. A, nie boisz się stonóg, co nie?
Jax, dobrze wiesz, że się ich boję. Czemu to robisz?
A, to może być totalnie bezsensowne pytanko. Dowiesz się, kiedy będzie już za późno. O, szukałem tego. Dzięki, że popilnowałeś, Kaufmo. No to ja lecę. Narka.
O, Kaufmo się zabstrakcił. No, to fajnie.
Co to jest?
No, pamiętasz, jak mówiłam o czymś przerażającym? Jak przekraczasz pewien punkt? O, chwilka. Może Caine da radę go jeszcze jakoś naprawić? O, Kaufmo, słuchaj. Y, może nie zawsze się dogadywaliśmy, jak gdy zauważyłeś, że udawałam śmiech przy twoich żartach. Przysięgam, były naprawdę zabawne. Po prostu miałam nieco gorszy dzień. Hej, Pomni. Myślisz, że mogłabyś mi trochę pomóc? Zrozumiem, jeśli nie dasz rady.
Przepraszam!
Nie wiem, na co właściwie patrzę.
Widzieliśmy, jak glonki zabierały Zooble tam na dół, pamiętasz?
A, tak. Dzięki za przypomnienie. Rany. Nie jesteśmy w tym za dobrzy, nie?
Ech, ech, ech. Co tam, koledzy?
Jax! Znaleźliśmy dziurę z Zooble.
Spoko.
Jak się trzyma Kaufmo? Mam nadzieję, że nie jest już na mnie zły za nieśmianie się z jego żartów.
Ech, ach, czuję się super. Tak w sumie to nawet chyba nigdy nie widziałem go w lepszej formie.
Cóż, dobrze wiedzieć, że całkiem nie odbiła mu szajba.
Tak w ogóle, to prosi mnie, żebym dał wam to.
Kolekcja owadów!
Myślę, że to gniazdo.
Halo? Ragatha? Tak się nazywasz, nie?
Auć. Jestem tutaj.
Hej, słuchaj, ja... Ja nie chciałam cię tak zostawić. Coś mam z ręką. Ja nie wiedziałam, co robić.
Wszystko okej. Teraz musisz szybko znaleźć Caine'a. On mnie naprawi i zajmie się kof, kof, kofmo.
Okej, ale gdzie mam go znaleźć?
A, nie do końca wiem. Chodź w te i we w te i wołaj go czy coś.
O, Okej, spróbuję. A ty? Ty zostań tu. Nie, że możesz się ruszać czy coś. Trzymaj się, a ja zaraz wracam. Obiecuję.
Jasne. Zaczekaj, Pomni. Przykro mi, że twój pierwszy dzień przebiega tak kiepsko.
Eee, cja, no nie przejmuj się tym. Poczekaj, a ja pójdę znaleźć Caine'a.
O, jaka forma nieglońkowej masy śmie zakłócać spokój w gnieździe królowej glońków.
A, więc to tym jesteś. Wiesz, mogłeś zapytać mnie o zgodę, zanim zmusiłaś mnie do oglądania czegoś tak całkowicie obrzydliwego.
Cóż za bezczelność! Masz tupet, żeby tak łapać dziobem w obecności mojej ko- ko- koronnej persony.
Cóż, jako ktoś godnie królewski, chciałbym pokornie zapytać, czy... O, patrzcie, jest i Zooble! Cześć, Zooble!
Och, idioci! Pomóżcie mi!
Nie, zbyt miło, Zooble. Teraz to ci nie pomogę.
O, zawsze przegrywam.
Tak! Mam cię! O!
Kinger, ty skurwysyn!
A, będzie dobrze.
Wy durne zbiory kolorowych cylindrów! Nie rozumiecie, że jedyna opcja to gloink? Ja jestem gloinkiem. Wy będziecie gloinkiem. Bóg będzie gloinkiem.
To jest chyba jakiś żart.
No, ja, y, y, ale dalej mnie słuchacie?
Nie jestem tu dla żadnej przygody. Jestem tu tylko po to, żeby schować się przed... Nie...
O, dzięki Bogu, że wszystko z tobą dobrze. Nie brałaś tam udziału w żadnym teleturnieju, co?
Ja... E, o czym ty w ogóle mówisz?
Co się dzieje?
Nie przejmuj się, to tylko Kaufmo.
Kaufmo się zabstrakcił?
Nie, wszystko z nim git.
Właśnie, jak my się stąd wydostaniemy?
Ej, w tamtą stronę.
Ha!
Panie przodem. Nie, czekaj, ale palnąłem.
Czekaj, Pomni tu nawet nie ma? Czy to wszystko nie było dla niej?
Klejwary, nie słyszę schodów.
A, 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 bańko, zawsze sprawiasz, że mówię dokładnie to konkretne zdanie. Rety, ostrzeżenie na moim zwariowanym zegarku o tej godzinie. O nie, ktoś zapuścił się do pustki! Zrobi mu z mózgu breję! No i już. Dobra, a co tu się stanęło? A tak, moja sprawka.
Caine, Kaufmo przeszedł jakąś kofmozę i się zabstrakcił.
Kaufmo się zabstrakcił? Dlaczego nikt mi nie powiedział? A do piwnicy idziesz ty.
Rany. Nie wierzę, że Kaufmo tak po prostu się poddał. W sensie, bez urazy, Kinger, ale wydawało mi się, że ty będziesz następny.
Dziękuję.
To chyba nam mówi, że nie możemy ufać Kingerowi w żadnej kwestii.
Tak mnie, mnie, mnie wszystko boli, boli.
Up. Muszę przeprosić za kłamanie na temat wyjścia. Wiedziałem, jak bardzo chcieliście, żeby jakieś istniało, ale no wiecie. Miałem problem z myśleniem, co postawić na końcu tamtego tunelu i w sumie to o tym zapomniałem. A wiecie, że nie lubię pokazywać ludziom moich niedokończonych projektów, zwłaszcza kiedy prowadzą do pustki. W każdym razie widzę, że pokonaliście królową Gloinków, więc wygląda na to, że skończyliście przygodę. Waszą nagrodą jest przepyszna cyfrowa uczta przygotowana przez głównego kucharza Bombla.
Włożyłem w to tyle miłości, na ile to legalne.
Wiecie co? Ja jestem trochę głodny.
Przecież nawet nic nie zrobiłeś.
I co z tego? Nadal mogę być głodny.
Wiesz, nie do końca, bo nie potrzebujemy jeść, pić czy spać w tym cyfrowym świecie, więc to cyfrowe jedzenie daje nam tylko poczucie spożywania posiłku.
Weź już odpuść. Od kiedy jesteś takim ekspertem od tego świata?
Ekspertem od czego?